Siema, witajcie w kolejnym odcinku z najlepszych pozycji i nietypowych kątów, tym razem na Anubisie. Jak widzieliście, pozycja tutaj jest naprawdę fajna, bo ludzie nie sprawdzają tego kątu, więc możecie naprawdę w łatwy sposób tutaj sobie zgarnąć jednego fraga. Fajna pozycja tutaj do trzymania rushu, jeżeli ktoś by chciał z konektora z B spuszować wodę. Tylko musicie uważać tutaj na ten most, na mida, żeby nikt tutaj nie puszował ani nie chciał spojrzeć. No i oczywiście, żeby z A też tutaj nikt nie spuszował. W tym miejscu sobie patrzycie, terroryści wchodząc nie będą patrzeć w tym kierunku, tylko raczej za double doorsy tutaj. Bardzo dobra pozycja, jeżeli zostawiliście, żebyś patrzył, może C T ki nie spuszowali sobie mida. Tutaj się ustawcie i sobie czekajcie. Jesteście otwarci tutaj na tej pozycji, ale możecie tutaj naprawdę jednego, dwa fragi zdobyć. Możecie trzymać rush terrorystów w tym miejscu. Mamy tutaj piękny kąt, raczej w ogóle nie sprawdzany. Tutaj jest buścik, moi drodzy, w tym miejscu. Udało ci się prześlizgnąć na mida i będziesz zmierzał w okolicach A, czy może nikogo nie ma. Bardzo fajne dwie pozycje, jeżeli będziesz trzymał, żeby C T ki nie spuszowały mida, to ustaw się albo tutaj, w tym miejscu, albo możesz sobie wskoczyć tutaj na tą palmę i tutaj sobie patrzeć na kucaka. Kolejne miejsce, w którym możecie się ustawić. Jak widzieliście, fajny kąt, też mało osób patrzy. Wiadomo, zawsze musicie wziąć poprawkę, że ktoś może tutaj patrzeć. Tym bardziej, że jak będzie więcej osób raszowało, ale jak najbardziej można też tutaj zaskoczyć. Nie zapominajcie, moi drodzy, że tutaj można się wspiąć i fajnym kątem patrzeć sobie mida. Jeżeli zostaliście sami na B, żeby tutaj pilnować, to ustawcie się tutaj. Bardzo ryzykowna pozycja tutaj, ale możecie spróbować.
Sytuacja, kiedy wiecie, że terroryści już sobie zajmują tutaj mida, przeszli przez most, to tutaj w tej pozycji możecie też fajnie sobie spróbować coś zrobić. Terroryści raczej wydaje mi się, że będą próbować wcelowywać się w pałac, albo może nawet skakać, a wy tutaj będziecie w gotowości. Jeżeli zostaliście jeden na jeden, możecie wykorzystać tą pozycję w tym miejscu na ninja i sobie czekać. Pozycja też fajna, żeby zaskoczyć. Pamiętajcie, przy wyższych punktach elo może być ciężko zaskoczyć z tymi pozycjami. Jeżeli C T ki dali wam takiego smoka, to możecie sobie buścik zrobić tutaj i piknąć. Kolejna pozycja, dzięki której będziecie mogli wstrzymać rush na B. Jeżeli chcecie zabić terrorystę w tym miejscu, to nie musicie wybiegać tutaj. Możecie też zaskoczyć taką osobę, patrząc tutaj na te skrzyneczki. Stawiając się w tym miejscu tutaj, jesteście w ogóle niewidoczni. Puszujący terroryści w ogóle was nie widzą i wystarczy, że tylko wychylicie się. Puf, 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 puf. Jeżeli terroryści szykują wejście na B, możecie zrobić tutaj takiego boosta na ninja i sobie z niego pikować ładnie. Możecie sobie zagrać agresywnie na mainie. Możecie stąd piknąć sobie wodę. Tylko pamiętajcie, że jak pikniecie i nie trafiliście, od razu uciekajcie. Nie ma co ryzykować, gdzieś w pobliżu mogą być tero. Grając B możecie siebie tutaj zboostować w tym miejscu i sobie spiknąć z A W P-ki. Bardzo fajna pozycja tutaj, ładny kąt. Pamiętajcie, możecie tutaj sobie patrzeć z tej strony, także naprawdę strong pozycja. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że komuś pomogłem i widzimy się w następnym odcinku. Elo!